Wyszedł Josef
Łuskę kosić, słonko świeciło. Przyszło do mnie jagody dziewczę Jaś miło.
na
Nazbierała jagód dzwon, pójdź Jasiu, to ci dom. Dom ci jagód ze dzwoneczka, bo ja cię kocham. Nazbierała jagód dzwon, pójdź Jasiu, to ci dom. Dom ci jagód ze dzwoneczka, bo ja cię kocham.
Ôbętany! Skoro się tak syćka pięknie wystroili po góralsku, po pienińsku, to na początek by my se zaśpiewali o tym naszych Pieninach i o Krościenku. A te nasze Pieniny słyną jeno za to, ze 300 dni zimy, resztę samo lato. Pamiętacie?
Te nasze Pieniny, ej, słyną jeno za to, ze 300 dni zimy, ej, resztę samo lato. Ze 300 dni zimy, ej, resztę samo lato.
Piyknie. Krościenko, urocze miastecko moje, jak żodne na świecie. Syćkom gościnnie otwiyrosz dwiyrze na ôścież, nojlepij jak umiesz, wiosnōm, w zimie, w lecie. W Krościenku strasznie piyknie. Tu pozdrowie jadōm z daleka i starzi, i młodzi. Tu kożdo skała ô sobie coś powie. Na Pienińskich Polanach pomarzysz, z Krościeńcanami pogwarzysz. A cóż dopiero Wielkie Trzy Korōny, co chmur swojimi ramionami siōngajōm. Dojście do szczytu majōm jeno z jednej strōny i na ôdwiedziny cierpliwie czekajōm. Królewski Zōmek do siebie nie prosi, bo to już jest wiekowo ruina. Ale za to Sokolica z grotōm Święte Kingi zaprŏszajōm syćki w gości i urzekajōm jak piykno dziewczyna.
Certezik jest większy, ale tyż jest piykny, wito i zegno niemniej serdecznie. A jak ujrzysz cud Pienin niemały, zatęsknić musisz tu wrócić koniecznie. Przyjedźcie do nos, syćka, kochani mili, tu syćka syćkich przyjmują zyczliwie. Górole szczerze oddani, a górolki zgrabne, miłe, urodliwe. Ej, to nasze Krościenko, ej, w całej Polsce słynie i piękny Dunajec, ej, co z niego płynie. I piękny Dunajec, ej, co z niego płynie. Dunajcu i po co z bystromi wodami uciekła w równinę? Jakbyś chciał opuścić pienińską krainę? Czy ci tu jest smutno, czy ci tu źle z nami? Może się nudzi z naszymi Pieninami. Nie odłaź, nie bądź taki rący, bo chociaż twój bystry prąd z nami nieraz się powadzi. Ale my cię radzi, po set, po tysiąckroć radzi. Bo ty niesiesz na swych falach te pienińskie łodzie, które Flisok wydłubał w grubej jedli kłodzie. Na nich wiezie podziw patrzący w oczach, po wierchach i ubocach pokazuje piękno rodzinnego kraju. Tą custko cudną, wykrojoną z raju, podarowaną ludzkiemu podołu, wyrzniętą twoich wód mozołu. W Pieninach każdy rozkocha serce, rozraduje duszę. Przecie mnie usłuchaj, nie odłaź, muszę, bo wiek czasu minął. A joj z wiekiem, ale wrócę z chmurą nad Tatry ze śniegiem.
I zaś będą rwały moje i te same wody. Ale będę młody, po set, po tysiąckroć młody. Chodźcie rodze w Tatrach, bo wiecie, że Dunajec wypływa z Tater, a zenie się w Wiśle, wpływa do Wisły. Zawsze o carownych Pieninach se myślę. Jo się w zieleni bieli zalubiłem i pod Sokolicą serce utopiłem. W Dunajcowych wodach pluskają się pstrągi, brzany, jelce. W poświacie srebrnego miesiąca kąpią się poginki topielce. Chłopiec poi konia i wesoło śpiewo, dziewce bierze wodę i nogi obmywo. Jeleń mocy raci, a ryś wody chlapnie. Patrz, jak tu pięknie, jak tu zgrabnie. Zeby nie Dunajec, Pienin by nie było. Zeby nie Pienin, ani by się śniło śpiewać górolowi o Dunajcu. Jak umiemy, tak śpiewamy. Prosto, swojsko, skromnie. Pod falą za łodzią płynie, niesie pozdrowienia krośnieńskiej dziewczynie, niesie pozdrowienia krośnieńskiej dziewczynie. Trzy, cztery, wyszedł Josef łąskę kosić,
Słonko świeciło, przyszło do mnie dziewce Jaś miło.
na jagody
Nazbierała jagód dzwon, pójdź Jasiu, to ci dom. Dom ci jagód ze dzwoneczka, bo ja cię kocham. Nazbierała jagód dzwon, pójdź Jasiu, to ci dom. Dom ci jagód ze dzwoneczka, bo ja cię kocham.
Ôbętany. Trzy, cztery. Ej, te trzy korony to są piękne kiedy
Skały, się zderzyły, to by obiadały. Kiedy się Zderzyły, to by ognia dały.
Polecka!
Zaśpiewaj, słowiku, w zielonym gaiku. Hej, haj, słuchaj, to ja ci pomogę. Hej, haj, słuchaj, ja pójdę po wodę, to ja ci pomogę. Hej, ja nie chcę do La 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 la. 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 La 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 la. La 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 la.
Wiecie, z czego się robi portki cycuche? Powiedzcie, z czego. Co?
Sukna.
Sukna. A sukno góralskie, wiecie, co to jest? Z czego to jest? To jest z wełny z łowiec. Wiecie, że dawniej w górach to dużo się trudnili pasterstwem. No i tak wam krótko powiem, jak się to sukno robiło. Łowce strzyże się dwa razy do roku. Na wiosnę, na świętego Józefa, żeby podrosła tak wełna na zopołek i wtedy łowce idą już na kosor, na sałas folem. A w jesieni znowu jak przysły z kosaru, no to się strzygło na świętego po świętym Michale w jesieni. No i jak te wełny się gazda se uzbierał, no to trzeba było to łoprząć. Schodziły się sąsiadki, czy rodzina, no i przędły. I kądzieli są dwa rodzaje. Tu jest tak zwany kołowrotek. Jak już na takim kołowrotku, to już musiała być prządka strasznie zwinno, sprawno, bo to prędzej szło i już żeby te niteczki równo pociągać, żeby równo wychodziły. No jak naprzędły, tak znowu trzeba było zrobić na krosna to sukno. Sukno to tak samo jakby wyglądało jak dawny taki starodawny worek. Ono było rzadkie, tak jak sweder. Dopiero trzeba było z tym suknem iść do folusa. Był taki folus u nas na kątach, jeszcze jas tatą chodził.
No i tam nie było wtedy centralek, był taki wielki kocioł, ten foluśnik grzął wodę i był złób. I było to porusane tak samo jak w młynie, kołem młyńskim, były takie dwa młoty i tam te młoty tak potem suknie ubijały to sukno, no i ten foluśnik rozpuszczał zimną wodę, rozciepłą, najlepiej wasze przełożone wiedzą, jak to nie umie swedra prać, to się sfoluje, nie? Trzeba prać w letniej wodzie, a jakby w gorący, to już się sfoluje. No to na tej samej zasadzie to sukno było robione. No jak już ten foluśnik wyfolował, wiesał na zerdzi, to sukno ociekło, wybielało i nawijało się na gonta. No i potem do krawca góralskiego, bo temu się na gonta nawijało, żeby było takie wyprasowane, wynaciągane. Jeden nawijał, dwóch naciągało i takie równiutkie wtedy nie było forbutek takich. No i potem już do krawca góralskiego, no i ja zapamiętał w Krościenku 12 krawców góralskich, bo ja jak zapamiętał świat, to jeszcze nie było, wszyscy chodzili po góralsku i na święto, i na co dzień w starych portkach. Jak przybrudzili, no to ze świątecznych portek obracali, na codzienne zaś se syli do kościoła. No i teraz pokażę wam, jak się co nazywa, żebyście mniej więcej wiedzieli. Patrzcie się, prawdziwe portki góralskie nie mają tu szwa w środku. To jest, jak normalne portki się składa ze czterech kawałków, tak góralskie portki składa z dwóch kawałków. No i to się zesywa i równocześnie jak się zesywa portki, wsywa się tu te oblamki, to się nazywają oblamki, żółte i czerwone. W zależności, dawniej jak to był biedny, to nawet jedna czerwona była w środku i tak chodzili. I oblamek można najwięcej od 1 do 7. 3.